Dzień dobry. Witajcie na kanale <laughs> Bez Spiny. Ja jestem T-Rex.
<laughs>
No, to jest Maricar. Dzisiaj zrobię na dinakdakan.
Dinakdakan.
Dinakdakan. This is originally from Ilocos, northwestern of Luzon.
A, Ilocos?
Yeah.
Północny wschód Luzonu. Stamtąd pochodzi ta potrawa Dinakdakan.
Should I stand?
No, siemanko, nie? Nie wiem, jak mnie tu widać, ale też jestem.
So, you know, I have here this is belly.
Pork belly?
Pork belly. I think this is around maybe 1 kilo.
Boczuś. Około kilograma.
But, you know, the original ingredients is ears, mask, you know, face.
A w oryginale powinniście mieć głowiznę na to. Uszy, twarz i tak dalej, nie?
And then we will boil this.
Głowizna.
We will bring to boil.
Ale że my nie lubimy głowizny, bo jest zbyt no, taka chrząstkowa, więc robimy po prostu z boczku, żeby to było przyjemniejsze do jedzenia.
And here we also have chicken liver.
A to jest wątróbka kurza.
But it should be brain of the pork.
A instead of liver?
Pig, yes.
A, okej, ale w oryginale tego przepisu jest po prostu móżdżek, świński móżdżek. My zamiast mózgu dajemy wątróbkę kurzą.
Also, we will also make a mayo, but mayo.
O, okej.
But you know, also, no, but actually it's not including mayo because we don't have the brain.
Majonez Maricar zrobi, because it's including mayo, yeah?
Also the brain should be brain of the baboy.
Yeah, I already explained. That's why we putting liver.
Liver and this.
But in original there is a liver or no?
No, brain.
Brain.
It should be brain, but we don't have brain here, you know.
Okay, so I explained properly. So mayo is also not original.
No, they don't put.
So it will be like dinakdakan
Dinakdakan, but Maricar <laughs> version, you know.
by T-Rex. Czyli to jest autorska wersja Maricar tego przepisu.
So we will bring this to boil with this ano nga to? Cebula, czosnek, to,
Pieprz i liście laurowe. Boczek będzie ugotowany z tymi przyprawami, które ona teraz pokazała.
salt.
Wieprzowinka powinna być zanurzona pod wodą, tak?
Ay!
Spokojnie tam. Japa się aktywował.
This, you put the ano, cebula, cebula, garlic.
Tak.
You put,
Pieprz.
how you call this?
Pieprz.
Black pepper.
We just say pieprz. Pieprz.
Pieprz. Just like this.
No, tam garstka pieprzu.
Pieprz. A co to jest, kochanie?
Liście laurowe.
Liście laurowe.
Mama, what do you cook?
Puri mo.
Ile?
I'm gonna cook T-Rex.
T-Rex?
Ile?
It doesn't matter like this.
3, 4.
Ay!
O, 4 listki.
And then, how you call?
Sól.
Sól.
Sól, show the sól.
Just like that. So then we will bring this to boil for about... Dzień dobry!
Cześć. Dzień dobry. I cannot see himself.
Yeah, we will bring this to boil for about 45 to 1 hour until fork tender.
45 minut do godziny, wiecie, na wolnym ogniu.
Low fire.
No, tak jest. Aż ten świnek zmięknie.
And then also the ano.
Widzicie, no minimalny tutaj ogienek.
How you call this again? Liver, chicken liver, jubaka.
I będzie się gotowało. What about liver?
We will also boil the liver.
A, i w osobnym garnku będzie gotowała wątróbkę.
How you call this?
Wątróbka.
Wątróbka. This short time because this is very soft. Jubaka masakra. I'm gonna put salt.
Czyli do wątróbki tylko soli trochę.
This is my first time making, so. Just go with the flow.
I to jest pierwszy raz Maricar gotuje tą potrawę, także.
No! Come here, Jubaka. I will tell more about this. Then, where are you? Oh, this is also what we're gonna need later. After we boil this, we will fry for crispiness.
A, okej. Czyli po ugotowaniu boczku będzie go podsmażać, żeby był chrupiący z wierzchu.
We have chili.
Chili, czerwona cebula.
Green, it can be also red for more spiciness.
No, chili wedle uznania, tak? Chcecie bardziej ostre, to bardziej ostre.
Cebula, ginger, but they said they don't put ginger.
Imbir. Imbir.
Imbir.
Imbir.
But I watched one Filipina, she put this and she said it tastes good, with ginger.
What about calamansi?
Calamansi juice for later also.
Lemonki, no możecie użyć w Polsce cytryny po prostu.
Yeah.
Sok z cytryny.
Salt and pepper, but pepper, like the grinded.
Sól, pieprz, no i pieprz już mielony, tak? Nie cały.
And then mayo.
I później majonez Maricar zrobi. Majonez robimy dzisiaj
Okay, maybe we should make that all.
olej rzepakowy, czyli jak w Polsce, troszkę musztardy, jajko i sok z cytryny.
Yeah.
To jeszcze możecie zobaczyć, jak Dziubaka robi majonez.
Mayo. Ma, mayo, ma.
<laughs>
Christian, Christian, he said tuko. He said tuko.
Nie chcę. Nie chcę gadać. 250 ml oleju, no to tak jeden kubek, tak jak powiedziała. Jedno jajo. Jajo ważne, żeby nie było zimne, musi być w temperaturze pokojowej.
I'm always putting 2 kalamansi. You can also put vinegar.
Jajeczko, temperatura pokojowa.
Ooh.
Wskakuje całe. Mamy fajne jajka od lokalnego farmera. Z Camotes, świeże zawsze. O, widzicie, Maricar usuwa nasionka.
Shonka is seed.
Nasiona. Seeds.
Not zon, not Shona.
Żona? Nie, żona to żona, nasiona to nasiona.
Because they are fast.
Wątróbka, it's fast. Wątróbkę Maricar mówi, że może 10-15 minut będzie gotować tylko.
Let's put the kalamansi.
No, soczek wyciskamy.
And
Może być również ocet, wtedy będziecie mieć smak taki bardziej klasyczny.
to put salt.
Jak
I forget the salt.
ze sklepu. Sól.
Salt, I think just half of this.
Pół łyżeczki.
And then this
Musztarda. Musztardę.
spicy brown.
No musztardę niestety mamy taką nieprawilną. Polskie musztardy są dużo lepsze, nie? Ale już nam się akurat skończyły, także po prostu używamy to, co możemy tu kupić.
Spicy brown.
No i ta musztarda ma kurkumę, zawiera. This is with turmeric, huh?
Yep.
No.
Water, mustard seed.
A, bo do tych amerykańskich musztard to dają zawsze kurkumę. No ale przynajmniej skład ma normalny, bo tylko ocet, woda, musztarda, sól i kurkuma. Jedna łyżeczka musztardy.
And I cover. <laughs> Cover.
Don't cover, huh?
<laughs> We go there because there is the plug. We know with this. So do you got this mixer?
Blender. No już jest praktycznie ścięte.
Dobra yayo.
Dobre jajo. No, almost done, huh?
Just like that. And we making mayo also, like you see, oh, for the when we eating something like, for example, burrito. We do the burrito at home.
A tak, Marika robi burrita takie, wiecie, tacosy, nie?
Burrito. <laughs>
Jakieś takie rzeczy czasami jemy z wołowiną, no to też sos do tego jest na takim domowym majonezie własnej roboty.
Because we miss the burrito from Dumaguete.
Tak, brakuje nam tam tych tacosów i burrita z What's the name of this? Z Meksykany w Walencji.
Mexicana! Shout out there from Mexicana. Your food. We miss your food, you know.
Jak się przegryzie ten majonez, to jest później jeszcze troszkę smak się tak wyrównuje, lepszy jest.
Antek! Mayo! Kuya, Antonio! Mayo?
<laughs> Dobre.
He means banana. See you later, alligator! <laughs> We are almost <laughs> 1 hour boiled, and I check it's soft.
Godzinka gotowanka i boczuś jest mięciuśki.
This is already boiled.
I wątróbka jest ugotowana, a ten dramatyzuje.
To jest marudne, you know.
Ok, czyli ostudzenie, obcieknięcie, you know, like drain.
Yep.
Wystudzenie, obcieknięcie z wody i Marikar będzie smażyła te boczki.
Chilies.
Dziubaka już przygotowała, tak, te składniki pociosała.
Imbir.
Imbir.
Cebula.
Tak jest, czerwona.
I lemonki. Juice.
Sok z cytryny.
Mayo, salt, and wait.
Majonez już mamy, sól.
Wait, there's more.
Tutaj też sól. A, pieprz. <laughs>
Pepper, of course.
Tak jest.
This also I will need it later because before we fry this pork, we need to rub some salt, sól.
A, yeah, you will rub it in the salt?
Rub it.
Okay. Czyli tą sól. Akurat nam się ta himalajska kończy, zamówiliśmy nową, także tylko tyle nam zostało.
Nie ma.
Nie ma. Więc używamy zwykłej, morskiej. No i te boczki będą obtaczane w soli przed smażeniem. Teraz dziubaka zgniecie wątróbkę.
I think we just put half of this.
Of this liver? Why? Liver is good.
Yeah. Okay. And then if we mash this, it will be a little bit.
This?
No, I don't like.
<laughs> Why not like this?
<laughs> I don't know. Wait, let me try.
Try.
This is from... Where is this from? California.
From California, from...
Our subscriber. Dziękuję.
Od naszej subskrybentki z Kalifornii.
It's not good.
A, ale do ziemniaków to bardziej. Yeah? It's for potatoes. Not.
This is only for ziemniak.
Tak jest.
Ay, ziemniak, kurwa.
Pani, która to przysłała, w ogóle nam wielkie paki przysłała dwie, jest... She's like a chef, yeah? Or...
Culinary. She's like in the culinary course now.
A, yeah?
No zajmuje się w każdym bądź razie gotowaniem na jakimś kursie, tam coś tam, coś tam i nam przysłała dla Maricar bardzo dużo sprzętów kuchennych przeróżnych.
Yeah.
Olej kokosowy.
So we need to put salt before we fry.
O.
<gasps>
Dziubaka wmasowuje sól w ten boczuś. A lot of salt, huh? A smażymy na oleju kokosowym. No bo taki jest tutaj tani
We will fry this for around 10 minutes to 15 or until golden brown.
i ponoć zdrowszy.
Or
10-15 minut na głębokim oleju do zbrązowienia.
yeah.
Zezłocenia, zbrązowienia. Maybe not enough.
It's hot.
It's hot?
You try to sit.
Try to drink. Tak, spróbujmy się tego napić, nie?
Yeah.
Zobaczymy, czy jest gorące. Nie będziemy ustawiać żadnych zegarków, tylko jak zbrązowie, złote się ładne zrobi, złoto brązowe, to wyciągamy. How is the liver?
Good. Try. Wanna try?
Mów do mnie, piękna Filipina. Ale piękny, ty, pokaż to dziubaka.
This is enough.
Jaki.
But of course, before we chop chop this, I need to let it cool because I will burn my hand.
A, okej. To teraz to musi wystygnąć i and then you will chop chop.
Yeah.
Czyli teraz to stygnie i później Maricar to potnie na kawałki.
I will chop chop now, later, but let it cool. Idziemy na chop chop.
<laughs>
Salt.
Hey, hey, hey.
I just eating salt.
Later. First, let me finish this.
Antek. Proszę, proszę nie atakować taty. No dobra, to wracam, jak to już będzie ogarnięte.
Yeah.
Patrzcie, jaki to fantastyczne. Is eating already the meat? Antek już wcina boczek z ryżem.
Okay. So now we will mix all together. We put the paano to? Cebula.
No bo tu boczek, widzicie, taki w taką kostkę pociosany jest. Chili.
Chili. Ginger. Oh, ano?
Imbir.
Imbir. No, I don't need to speak.
Maricar mówi, że nie wrzuci całej tej wątróbki, tylko część, żeby nie było za dużo.
Put the mayonnaise or mayo. Mayonnaise.
Majonez.
Mom said mayo.
Git majonez.
What?
Git majonez.
What it means?
That mayo is good. <laughs>
Mam też majo.
Też masz? Pokaż. Super.
Ja mam to wszystko.
Smacznego. A Krystian ma sól. Cytryna.
Citrina, not lemon key.
Sok z cytryny.
Little by little.
Sok z lemonki.
Oh, check I will stir first. Until well combined. Stir, stir until well combined. Who is my first victim to try this?
Więcej majonezu. Patrzcie, jak ten majonez jest treściwy, nie? Taki, kurde, stojący.
This is good.
I więcej wątróbki.
Anyway, liver is very good taste, even without spices.
To jest.
I just...
Dziubaka mówi, że ta wątróbka tak jest smaczna, nawet bez żadnych przypraw bardzo jej smakuje.
A mam kamuflaż.
So camouflage.
No.
What camouflage?
Czyli mieszamy, mieszamy.
No.
So it looks like a paste now. Taka pasta z kawałkami boczku.
You will put salt
You can eat this on the bread.
and pepper.
Ja to już bym to na kromce chleba chciał zjeść.
In the Philippines, we don't eat this on the bread.
You bake bread, Dziubaka.
We eat this with rice.
Może mi Marikar upiecze chleb później, to jutro. Yeah, I can eat this tomorrow for breakfast with bread.
Yeah.
Stary próbuje.
Stary, stary sława. Salt and pepper more? Tell me! <laughs>
Powiem wam, że to jest naprawdę bardzo smaczne.
Nie mi się podoba.
I don't know, it tastes very good.
Yeah?
You can put a little pepper maybe.
What about, give me the rice.
Smak, no bardzo ciekawy, nie? Bo taki
Christian!
ta cytryna, wątróbka, kurde boczek, no ciekawa mieszanina.
That's it.
Dobra, jemy.
To jest pyszne.
Tak jest. Krystian też je? Krystian też wcina.
Antonia, because of the chili.
Krystian, dobre? Dobre. <laughs>
Sarap. Di ba ang sarap? <laughs>
Ja spróbuję trochę z tym, z krakersem, bo nie ma chleba, ale tak sobie na krakersa wezmę. A później zjem z ryżem.
Dziękuję za oglądanie. We hope you like our video with this dinakdakan recipe of Mama.
Tak jest.
Very yummy, very yummy. You must try cooking this.
I oczywiście życzymy Wam smacznego, jak będziecie to sobie przyrządzać, czy tam cokolwiek innego. <clears throat> Ale to jest naprawdę dobre.
Mama, we say the water.
This chili is not so spicy. Not spicy at all, actually.
Tak, to chili, które mamy, nie jest jakieś ostre, także luzik.
We just
Dziękuję.
Ale to już wedle gustu.
say water.
Możecie sobie nałożyć po swojemu.
I will do this every day.
<laughs>
Tato pokażę, jak Igor robi, zobacz.
Marikar będzie codziennie to gotować, powiedziała. Tak robi co?
Tak się.
Jaki ptaszek?
Zero.
Orzeł?
I tak.
Smacznego. <laughs> Ustaliliśmy, że na kolację zjemy to z ziemniakami. Przynajmniej ja. Będę miał frytki albo pire. Jeszcze nie wiem, co tam dziubaka zmajstruje. Ale fryty takie, wiecie, domowe, nie? Nie jakieś tam z paczki. Grubo ciosane. Także dzięki bardzo jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogasku.